Cześć, witajcie, z tej strony Marcin. Dzisiaj szybciutkie rozpakowanie słuchawek od Mionixa, Mionix Nash 20. Pierwsze słuchawki u mnie na kanale od tego producenta. Jak widzicie, tutaj headset jest pokazany, taki dość klasyczny wygląd. Z tyłu mamy specyfikację, 50 mm membrany, czułość tutaj 103 dB, oporność 32 ohmy, pasmo 20 Hz do 20 kHz. Mamy tutaj zniekształcenia harmoniczne i tak dalej. Mamy parametry mikrofonu, tutaj dostępne wtyki, 2 metry przewodu. Moi drodzy, odpowiednio wyprofilowane nauszniki, 50 mm przetworniki w środku, regulacja głośności na słuchawce, zoptymalizowany dźwięk z technologią DACT Mionixa, gumowane tworzywo, pałąk z memory foam, także memory foam w nausznikach, tu 22 mm, tu 18, duże nauszniki i mikrofon kierunkowy z funkcją wyłączenia przez podniesienie i z 6 mm kapsułą, więc podstawy znamy. Powiem Wam, że po specyfikacjach zapowiada się naprawdę dobrze. Memory foam to jest to, co w słuchawkach ja bardzo cenię, ponieważ to jest najlepsze wypełnienie, jakie powstało. Nie było podanej wagi, ale sprawdzimy do recenzji. Nic więcej w opakowaniu już nie było. Tak więc mamy oplot, mamy paseczek do spięcia nadmiaru przewodu, dwa pozłacane mini jacki do słuchawek, do mikrofonu. Mamy oznaczone kolorem, nie za dobrze to widać, ale jest. Na obudowach nie mamy rysunków, ale dobra, jak ktoś się przyjrzy, to się połapie, to jest to. No i konstrukcja może przypominać Wam słuchawki konkurencyjne, ponieważ nie jest to jakaś innowacyjna konstrukcja. Mionix Nash 20 logo, faktycznie gumowane wszystko. O, zobaczcie, super mięciutkie, super komfortowe, obicie też bardzo przyjemne, skóra. O, super, powiem Wam, że rewelacja. Tu już myślę, że wygoda będzie. Nauszniki nam się wyginają. Sprawdźmy prowadnicę, czy będą metalowe. Tak, moi drodzy, są metalowe. To jest czarny, niech Was nie zmyli, to nie jest plastik, to jest metal. Zobaczcie, rozszerzają się cicho, nie skrzypią, co dobrze świadczy. Mamy tutaj logo Mionixa w postaci takiej wyrytej jakby. Nie będzie to oczywiście podświetlane. Słuchawki takie dość surowe, czarne, dość duże. Mikrofon z funkcją wyłączenia. O, mamy klik, słyszycie wyraźnie, więc wyłączamy, włączamy, doginamy go sobie do ust i nagrywamy. Oczywiście test mikrofonu będzie w recenzji. No, wnętrza dość duże, moje uszy powinny wejść, a jak moje wejdą, to wejdą praktycznie każde. Bardzo ładnie wykonane. No i pianka Memory Foam, powiem Wam, super rewelacja, bardzo delikatna, a jednocześnie komfortowe. No cóż, zapowiadają się fajnie. Przetestujemy i <laughs> będzie moja opinia za kilka dni prawdopodobnie. Ceny słuchawek macie w opisie filmu. Na dzisiaj dziękuję Wam za uwagę i pozdrawiam Was. Cześć!